Wszystkim życzę ciepłych i radosnych świąt wielkanocnych, wiosennego nastroju i mokrego dyngusa. Życzy Lidka.
Życzenia wielkanocne. Niech zajączek szczodry będzie i z jajeczkiem do was przybędzie. Niech święconka smaczna będzie, a w dyngusa woda wszędzie.
Zajączek skacze po lesie, życzenia w świątecznym koszyczku niesie. Niech to będą dni owocne, bo to święta wielkanocne. Zdrowia, szczęścia, humoru dobrego, a przy tym wszystkim stołu bogatego. Mokrego dyngusa, smacznego jajka i niech te święta będą jak bajka.
Wszystkiego co najlepsze na święta Wielkiej Nocy, wiosennych nastrojów, ciepłej, radosnej atmosfery, miłych spotkań z najbliższymi oraz smacznego jajka i mokrego lanego poniedziałku. Wszystkiego najlepszego!
Dużo wspaniałości i radości z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy.